Spotkanie. Raz jeszcze mogliśmy stwierdzić, że zawodnicy Żana Tabaka są świetnie przygotowani do rozbijania właśnie takich stref.
A i Garbacz, który jest w świetnej formie, trafia za 3 z rogu boiska tam stali. Kell wymusza tutaj podwojenie, miały zresztą być te elementy, to jest jeden z nowych elementów Zastalu. Podwojenie przy Kellu wjeżdżającym pod kosz. Kiedyś liczyliśmy mu te wjazdy pod kosz, co z tego wynika. No ale jeżeli on jest podwojony, piłka dobrze będzie krążyła, to Stal ma szansę rzucać trzypunktowe rzuty.
Tak, dokładnie. Jeśli będzie się pozbywał dobrze piłki, tak jak teraz, to na pewno takich sytuacji będzie więcej. Natomiast można się spodziewać, o tym zaraz, bo raz jeszcze Freimanis, ale raz jeszcze piłka nie wpada do kosza. Na pewno zielonogórscy zawodnicy będą pomagać tutaj Richardowi przy tych wjazdach Kella, bo jestem przekonany, że Amerykanin po stronie Ostrowa będzie grał bardziej agresywnie.
Anderson pilnowany przez Koszarka, jeszcze raz Garbacz za 3! Trzecia trójka Jakuba Garbacza, 16-5 i o przerwę prosi trener Żan Tabak. No ależ wszedł w ten mecz, jak to się pięknie mówi, Jakub Garbacz, 9 punktów. Słuchamy trenera z Chorwacji. Wszystkiego.
No tak, ale pytanie właśnie, czy to zaraz sobie zadamy, kiedy się skończy pierwsza część gry.
Garbacz, jeszcze jeden rzut i wpada ta piłka do kosza w jakiś przedziwny sposób. Jak to jest w ogóle możliwe? Czy są jacyś fizycy na sali, którzy nam to wytłumaczą? Zobaczmy, jak ten rzut wyglądał i jak się odbił od obręczy.
To jest ostrowskie czary mary, można powiedzieć.